Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj kilka wskazówek dotyczących przechowywania butów, kiedy nie jest na nie sezon. Zapraszam do oglądania. To, w jaki sposób przechowujemy nasze buty, będzie miało ogromne znaczenie na to, jak długo będą nam one służyły. I tutaj kilka wskazówek, które na pewno przedłużą żywotność naszego obuwia. Przede wszystkim w momencie, kiedy kończy się sezon na dane obuwie, warto jest je odpowiednio wyczyścić oraz zaimpregnować. Jeżeli dane buty wymagają oczyszczenia, naprawy takiej specjalistycznej, zanieśmy je do szewca właśnie w momencie, kiedy kończy się sezon. Nie róbmy tego na początku sezonu, kiedy będziemy chcieli korzystać z tych butów, no bo będziemy musieli czekać, aż szewc je naprawi. Lepiej jest to zrobić na koniec sezonu, właśnie kiedy te buty nam się troszeczkę zniszczą, tak żeby były gotowe na kolejny sezon. Kolejna rzecz, używaj prawideł, używaj specjalnych przedmiotów do przechowywania, do usztywnienia, tak żeby buty nie traciły swojej formy. Jeżeli chodzi o mnie, ja swoje buty, których nie noszę w danym sezonie, przechowuję w pojemnikach. Jeżeli mam oryginalne opakowanie, to właśnie w tym opakowaniu trzymam. Jeżeli pojemnik mi się zniszczył, to mam też takie specjalne opakowania zakupione w sklepie właśnie na buty. I to, co ja polecam robić, to właśnie w tych pojemnikach trzymać elementy zapasowe. Jeżeli mamy na przykład jakieś wymienne sznurówki do konkretnych butów, albo jeżeli mamy jakieś zapasowe fleki, warto jest te rzeczy trzymać właśnie w pojemniku, w którym trzymamy te konkretne buty. Jeżeli chodzi o samo przechowywanie butów, to jeżeli mamy oryginalne opakowanie, to bardzo często jest tam też ilustracja tego obuwia. Natomiast jeżeli opakowanie nam się zniszczyło i przechowujemy w innym, to co ja polecam zrobić, to jest albo naklejenie etykiety z opisem, do kogo należą te buty oraz co to są za buty, lub jeżeli wolicie, możecie też zrobić zdjęcie danych butów i przykleić je z przodu, tak żeby fajnie było widać, jakie buty znajdują się w środku. I to by było na tyle. Kilka wskazówek ode mnie, które na pewno pomogą Wam w tym, żeby te buty jak najdłużej Wam służyły. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.